Dzień dobry, witamy Państwa na naszej pierwszej konferencji podczas tego zgrupowania. Widzimy się po ponad 4 miesiącach, także witamy Państwa z tego względu bardzo serdecznie. Witamy naszych gości, selekcjonera reprezentacji Adama Nawałkę.
Dobry.
Mamy też trzech zawodników, Roberta Lewandowskiego, Sebastiana Milę i Sławka Peszkę. Na wstępie proszę o zabranie głosu selekcjonera.
Rozpoczęliśmy przygotowania do bardzo ważnego meczu z Irlandią. Michał Żyro jest pod opieką lekarzy w indywidualnym treningu. Jutro podejmiemy decyzję co do jego przydatności już na mecz niedzielny z Irlandią. Dziękuję. Jutro będzie podjęta wieczorem decyzja o jego przydatności na mecz z Irlandią. Jest pod opieką medyczną. Jest duży postęp, jeżeli chodzi o jego zdrowotność, także mamy nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Dzisiaj do południa mieliśmy zajęcia teoretyczne, analizę ostatniego meczu ze Szwajcarią, również podsumowanie jesiennych meczów eliminacyjnych. Z kolei dzisiaj wieczorem rozpoczynamy przygotowania już na murawie. Trening taktyczny. Jutro mamy dwa treningi. Do południa jeszcze raz zajęcia teoretyczne. Będzie to analiza stałych fragmentów gry przeciwnika i praktycznie trening dwa razy dziennie, po południu również na Stadionie Polonii. Mamy trening taktyczny, czwartek do południa zajęcia, w piątek po południu już przygotowujemy zawodników pod względem takim kompensacyjnym do spotkania. W sobotę wylot i w niedzielę mecz. Atmosfera jest bardzo dobra, nastroje bardzo dobre. Widać dużą koncentrację przed tym spotkaniem, a jednocześnie pewność siebie. Każdy mecz widać, że pracuje na naszą korzyść. Drużyna funkcjonuje coraz lepiej, jeżeli chodzi o organizację gry, a przy tym, jeżeli są dobre wyniki, również ta pewność, atmosfera są dużo lepsze. Także z bardzo dobrymi nastrojami rozpoczęliśmy to przygotowanie i oby zakończyć tak, jak rozpoczęliśmy.
Dziękujemy trenerze. Teraz czas dla Państwa. Prosimy o zadawanie pytań. Mamy na sali mikrofony, także prosimy o korzystanie z nich.
Mateusz, chcesz pytanie? Tak się rozgląda za mikrofonem. <laughs> Kamila.
Dzień dobry wszystkim. Cieszę się, że w dobrych nastrojach panowie są. Ja mam pytanie do trenera. Czy wobec tych naszych jednak jakichś tam problemów, kilku zawodników, którzy błyszczeli w tych meczach, gdzie sięgaliśmy po punkty, czy dzisiaj w tej koncepcji tworzenia składu będzie pan szedł w kierunku zachowania jednak jak największej ilości pozycji? Mówię o tych zawodnikach, którzy grali w tych meczach o punkty. No, czy jednak na wielu pozycjach startują ci, którzy przyjechali od zera i z racji formy prezentowanej w ostatnich tygodniach toczy się walka o miejsce w składzie? Dziękuję bardzo.
Miejsce w składzie toczy się nieustannie. Zawodnicy, którzy prezentują się bardzo dobrze w swoich klubach, to oczywiście podstawa do tego, żeby było powołanie. Natomiast gramy w dwóch ustawieniach. Mamy przećwiczony wariant zarówno z dwoma napastnikami, jak i również z jednym napastnikiem. Mamy przygotowaną strategię gry. Wariant ostateczny będzie wybrany już po treningach piątkowych, gdzie wiadomo już trzeba będzie mieć przygotowane zarówno ustawienie pod względem taktycznym, jak i również personalnym. Cały czas drużyna, można powiedzieć, rozwija się, idziemy w dobrym kierunku i z pewnością ta organizacja gry jest coraz lepsza, opierając się właśnie na stabilności składu. Niemniej jednak selekcja nigdy nie jest zamknięta, zarówno jeżeli chodzi o szeroką kadrę, jak i również i wyjściową jedenastkę. O tym będziemy dopiero decydowali już praktycznie dzień przed meczem.
Tomek Włodarczyk, Przegląd Sportowy. Dzień dobry, panie trenerze. Włączony? Halo, halo. Panie trenerze, nie udziela się pan generalnie w mediach w sensie wywiadów, zatem pewnie wiedział pan, że gdzieś to pytanie się prędzej czy później pojawi. Tutaj Robert Lewandowski chociażby na naszych łamach mówił, żeby ten temat Kuby Błaszczykowskiego przynajmniej na moment zgrupowania zamknąć, ale pan, rozumiem, też...
Tomek, to zamknijmy.
No ale daj mi dokończyć pytanie, ale rozumiem, że pan też ma na ten temat jakieś swoje zdanie i myślę, że tak jak tutaj wszyscy siedzimy, też chcielibyśmy to zdanie, skoro pan nie udziela wywiadów, poznać.
Oczywiście, jeżeli jest takie pytanie, jestem do dyspozycji na odprawach przedmeczowych, na konferencjach do dziennikarzy i jeżeli jest takie pytanie, to jestem gotowy oczywiście odpowiedzieć. Kuba, potwierdzam komunikat, który był wcześniej przesłany, że Kuba, przede wszystkim czynniki sportowe decydowały o tym, że nie jest powołany na to spotkanie. Wielokrotnie obserwowaliśmy Kubę w meczach ligowych Bundesligi i doszedłem do wniosku, że jeszcze jest za wcześnie, żeby Kuba wrócił do reprezentacji. Wiadomo, jest postacią bardzo ważną, jeżeli chodzi o polską piłkę, dlatego też myślę, że trochę czasu potrzebuje do tego, żeby osiągnąć pełną dyspozycję, wysoką formę, wtedy będzie z pewnością bardzo przydatny. Byłem u Kuby, rozmawiałem z Kubą, przekazałem mu tą informację. Nie chciałem, żeby dowiadywał się z prasy, bo bardzo mi zależy na dobrych relacjach ze wszystkimi zawodnikami i również z Kubą. Wszyscy chcemy, żeby Kuba grał w reprezentacji, natomiast o tym decyduje przede wszystkim forma i oczywiście strategia gry, jaką przyjąłem na mecze eliminacyjne, a konkretnie na mecz z Irlandią. Przed Gruzją sprawa jest otwarta, ma Kuba dużo czasu do tego, żeby wrócić do odpowiedniej dyspozycji i myślę, że tak się stanie. Nie widzę tutaj problemu takiego, żeby Kuba nie akceptował moich decyzji co do zmiany kapitana. Przekazałem tą decyzję osobiście Kubie w grudniu i Kuba przyjął tą decyzję. Natomiast oczywiście w trakcie okresu przygotowawczego próbowałem się skontaktować z Kubą, również Robert dzwonił do niego i niestety, ale Kuba nie odbierał telefonu, dlatego też osobiście chciałem się przekonać, jak sytuacja wygląda, jaki jest jego punkt widzenia i przekazując mu, że bardzo zależy nam wszystkim na tym, żeby Kuba był w reprezentacji, natomiast żeby przedstawił uczciwie, jak sytuacja wygląda. Kuba oczywiście jest na tak, natomiast Kuba powiedział mi, że nie będzie udzielał się w mediach, jeżeli chodzi o zgrupowanie. Zapytałem dlaczego. Kuba odpowiedział, że w tej sytuacji nie chce dawać argumentów w prasie, że coś się dzieje złego. Byłem trochę zdziwiony, dlatego zachęcałem Kubę do tego, żeby przedstawił swoje stanowisko i na płaszczyźnie szczerej wypowiedzi można pojechać do niego i rozmawiać, żeby te relacje były naprawdę bardzo dobre. Zależy mi na tym, żeby była odpowiednia atmosfera w kadrze i tak też to się dzieje obecnie. Wszyscy zawodnicy przyjeżdżają z radością na zgrupowania.
Dzięki postawie zawodników mamy naprawdę bardzo dobrą sytuację, zarówno jeżeli chodzi o tabelę w grupie, jak i również perspektywy awansu do Mistrzostw Europy. To zawodnicy swoją postawą naprawdę zasłużyli na zaufanie. Dzięki właśnie ich grze kibice odzyskali wiarę i myślę, że tutaj ci zawodnicy, których powołałem, zasługują na takie zaufanie. Natomiast jedno chcę powiedzieć, że nie było takiej sytuacji, gdzie warunkiem do tego, żeby Kuba był powołany, to było uczestnictwo w konferencji prasowej. Oczywiście rozmawialiśmy z Kubą, bo chcę poznać, jaki jest punkt widzenia zawodnika. Było pytanie, czy Kuba poszedłby na konferencję prasową ze mną, z Robertem. Nic tutaj nie ma do ukrycia. Natomiast Kuba absolutnie powiedział, że nie będzie miał kontaktu z mediami. Dlatego zachęcałem Kubę do tego, żeby wyrzucił siebie to co jest. Dopiero wtedy możemy budować jakąkolwiek przyszłość. Jest to dla mnie niezwykle ważne, bo relacje są naprawdę bardzo dobre, atmosfera jest taka, jaka powinna być. Oczywiście cały czas nam brakuje tego, żeby były zwycięstwa. Wierzymy w to gorąco, że mecz z Irlandią będzie po naszej myśli. Zawodnicy są przygotowani na podjęcie wyzwania, przeciwnik bardzo trudny i myślę, że najważniejsze jest to, żebyśmy odpowiednio się przygotowali. To jest dla mnie najistotniejsze, natomiast to, że nie udzielam się w mediach, to przede wszystkim dlatego, że skupiam się na tym, co dzieje się w reprezentacji. Praca z reprezentacją jest dla mnie najważniejsza, boisko. A że jestem do dyspozycji właśnie w takich okolicznościach, czyli na konferencjach prasowych, to proszę bardzo zadawać pytania.
To tylko jeszcze pomocnicze pytanie a propos tego zaufania, bo mówi pan o zaufaniu. Czy pan też potrzebuje, myśli pan tego zaufania w swoich wyborach? Bo była to decyzja mocna, nie ma co do tego wątpliwości, ale jednak do tej pory te decyzje wcześniejsze, gdzie mieliśmy jakieś wątpliwości do pewnych osób, wypaliły i się sprawdziły. Czy pan takiego zaufania też oczekuje i potrzebuje?
Zaufanie buduje się codziennie, jeżeli chodzi o zaufanie u zawodników, jeżeli chodzi o pracę, którą wykonujemy na co dzień. Natomiast oczywiście tak, bardzo, bardzo ważna jest płaszczyzna porozumienia z zawodnikami i myślę, że właśnie na bazie takiej szczerości możemy myśleć o przyszłości, o tym, żeby wszystko było jasne, czytelne, zrozumiałe, a że nie każdy Utrzymuje przyjacielskie relacje z inną osobą, no to jest to normalna rzecz. Ja nie boję się trudnych relacji. I tutaj, żeby była jasność, to ja biorę odpowiedzialność za to, co dzieje się w reprezentacji, za powołania i z pełną świadomością podejmuję takie decyzje. Jak do tej pory widać, że wszystko funkcjonuje tak, jak powinno, oczywiście bez euforii, natomiast z optymizmem patrzymy w przyszłość, a mój optymizm polega na tym, że drużyna jest bardzo świadoma tego, co w tej chwili się dzieje, że każdy chce być cząstką tego zespołu i zaczyna się naprawdę rodzić drużyna. Także z dużym dystansem podchodzimy do tego, co w tej chwili było, natomiast również z wielkim optymizmem i coraz większą pewnością do tego, że to będzie naprawdę to, o co nam wszystkim chodzi.
Łukasz Majszyk, proszę.
Łukasz Majchrzyk, Polsat Sport. Panie trenerze, z różnych powodów są problemy ze skrzydłowymi, kontuzje bądź nieobecności na kadrze. To mam pytanie, czy bierze pan pod uwagę wystawienie Arkadiusza Milika na skrzydle?
Tak jak wcześniej powiedziałem, jest kilka wariantów, jeżeli chodzi o rozegranie tego meczu. Wybierzemy najbardziej odpowiedni. Wiadomo, jest jeszcze kilka treningów. Mamy przygotowane pewne warianty gry, również co do rozegrania piłki. Dlatego też spokojnie będziemy obserwować, jak te treningi będą wyglądać, jaka będzie dyspozycja zawodników. Natomiast tak, zarówno mamy rozwiązania, jeżeli chodzi o pozycje skrzydłowych, jak i również i obrońców. Wszystko będzie działo się podczas zgrupowań. Mam tutaj na myśli decyzje, jak również i będziemy obserwować dyspozycję zawodników. Jedno, co mogę powiedzieć, bardzo się cieszę z tego, że forma, jaką zawodnicy osiągnęli już w meczach ligowych, jest coraz lepsza i mogę się tylko z tego cieszyć, że praktycznie wszyscy zawodnicy grają w swoich klubach ligowych i są wiodącymi postaciami.
Jacek, proszę.
Jacek Kurowski, Telewizja Polska. Panie trenerze, mam pytanie o bramkarzy, bo to też jest kłopot, z którym będzie musiał pan się w pewnym sensie zmierzyć. Jaki jest status na dzisiaj, na teraz Wojtka Szczęsnego w reprezentacji, biorąc pod uwagę, że jest to jeden z trzech bramkarzy, który w klubie po prostu nie gra?
Nie mam żadnego kłopotu, jeżeli chodzi o obsadę pozycji bramkarza. Można mieć tylko kłopot bogactwa. Tak do tego podchodzę. Obojętnie jaką decyzję podejmę, będzie to dobra decyzja, bo mamy doskonałych bramkarzy, trójkę doskonałych bramkarzy. Oczywiście teraz szanse Wojtka Szczęsnego są dużo mniejsze na grę w podstawowym składzie i z Wojtkiem właśnie rozmawiałem, natomiast nie wiem, co wydarzy się do piątku. W piątek podejmę decyzję, kto będzie Bramkarzem numer 1 na to spotkanie, natomiast jeszcze raz chcę podkreślić, że Wojtek jest bardzo ważną częścią tej drużyny i z pełnym zrozumieniem podchodzi do tego, co tutaj się dzieje, jakie podejmujemy decyzje. Bardzo liczę na niego, że tym bardziej teraz będzie bardzo dobrze współpracował ze wszystkimi bramkarzami, a tak jak wcześniej powiedziałem, tą decyzję odnośnie numeru 1 podejmę po piątkowym treningu. Bramkarze oczywiście dowiedzą się pierwsi, natomiast decyzja będzie ogłoszona już na konferencji przedmeczowej.
Piotr Żelazny, Rzeczpospolita. Ja mam pytanie do Roberta Lewandowskiego, który przejął po Kubie Błaszczykowskim tę opaskę. Trener przed chwilą mówił, że próbowałeś się do niego dodzwonić. To po pierwsze, jakby co chciałeś osiągnąć, o czym mieliście porozmawiać. I drugie, czy tam dalsza część tego pytania, to znając Kubę, grając z nim przez kilka lat w jednym zespole i znając też różne niesnaski między wami, powiedzmy, jak myślisz, jak on zareagował na to, że został pozbawiony opaski?
Jeśli chodzi o pierwsze pytanie, to tak naprawdę chodzi o zwykły kontakt, więc też nie ma co tego za bardzo rozwijać. A akurat z Kubą już znamy się parę lat i tak naprawdę trochę to nie jest do mnie pytanie, jak on się czuje, czy jak on zareagował. Akurat wydaje mi się, że tutaj nie powinno być większych problemów. Ja wiem, że na tym zgrupowaniu Kuby nie ma, ale też nie wiadomo, co się wydarzy na następnym zgrupowaniu, więc tak naprawdę my zaczynając zgrupowanie, zaczynając trening już dzisiaj, powinniśmy się skupić tylko i wyłącznie na tym, żeby się jak najlepiej do tego meczu przygotować i Kuba na pewno jest bardzo dobrym zawodnikiem i wydaje mi się, że tutaj nikt do tego nie ma wątpliwości, ale na dzień dzisiejszy jesteśmy w takim składzie, jakim jesteśmy i powinniśmy się, tak jak powiedziałem wcześniej, przygotować jak najlepiej do tego meczu i zrobić wszystko, aby zdobyć punkty i wydaje mi się, że to nie będzie wręcz zbyt łatwy mecz, wręcz pozorom i tutaj naprawdę czasami w tych meczach, jeśli myślimy w ogóle o zdobyciu punktów, to po prostu trzeba to pokazać na boisku i walczyć za wszelką cenę, bo no nie oszukujmy się, zespół Irlandii na pewno nie będzie grał piłki technicznej, tylko raczej bardziej siłową i tutaj musimy się na pewno pokazać, że też nie będziemy się bali grać ostro albo nawet i twardo po prostu.
Sergiusz Lycz, LNC+. Ja mam pytanie do Sławka. Sławku, w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się o tym, że Kuby nie będzie na tym zgrupowaniu, a więc nie będzie też na meczu z Irlandią, to w zasadzie większość z dziennikarzy wstawiło ciebie od razu na tę pozycję, na prawą pomoc. Więc pytanie do ciebie, jak ty sobie radzisz z tą odpowiedzialnością, która już na ciebie została wrzucona jakieś 2 tygodnie temu? I druga część jakby tego pytania, ty byłeś no, jedną z ostatnich osób, która z tego towarzystwa się z Kubą widziała, bo przez tydzień temu graliście w Bundeslidze. Jak to spotkanie przebiegło? Czy on ci coś powiedział? Jaki był ten kontakt ostatni?
No więc myślę, że biorąc pod uwagę moją obecną dyspozycję, którą prezentowałem w ostatnich meczach Bundesligi, jestem dobrze przygotowany pod względem fizycznym i atletycznym, gdzie ostatnie mecze grałem głównie po 90 minut, co w przeszłości się rzadko zdarzało. A myślę, że to będzie bardzo ważny aspekt w meczu z Irlandią, żeby podjąć taką walkę fizyczną. Wiadomo, nie uniknę porównań z Kubą, bo to jest jego prawa strona i ja jestem też prawym pomocnikiem. Obydwoje gramy w Bundeslidze, ale chciałbym jak najmniej do tego właśnie dążyć, żeby te porównania były między mną a nim po każdym meczu jakieś analizowane. Kolejne pytanie, co mi Kuba powiedział? Nic, po prostu była koleżeńska rozmowa na temat Borussii i FC Köln, bo wtedy graliśmy. Ja wtedy się troszkę porozmawialiśmy o reprezentacji, ale w sposób bardzo miły i przyjemny. I Kuba, no, mam nadzieję, że wróci na następne mecze, ale to od niego tylko teraz zależy.
Roman, proszę.
Roman Kołtoń, Polsat Sport. <clears throat> Panie trenerze, ja mam pytanie jeszcze nawiązujące do opaski kapitana, bo jak rozumiem, w grudniu absolutnie z pełną świadomością podjął pan decyzję strategiczną, jeśli chodzi o funkcjonowanie tej grupy i decyzję biorącą jakby dynamikę tej grupy pod uwagę w ostatnich miesiącach, że Robert przejął tą opaskę na zasadzie liczby meczów, ale rozumiem później nie liczba meczów ma decydować, a jakby pozycja lidera, którą Robert jakby przez tą opaskę też został umocniony w tej pozycji lidera. I ta pozycja lidera dzisiaj jakby odbieramy, że jest zawirowanie wokół Kuby, ale rozumiem, że ta decyzja strategiczna to jest decyzja z pełną świadomością do finałów Euro, a życzę wam do finałów Mundialu w Rosji.
Mam taką nadzieję. Decyzja była po głębokiej analizie. Wcześniej ukazały się artykuły, w czerwcu bodaj przed meczem z Litwą, że Kuba straci opaskę kapitana, że będzie zmiana mojej decyzji, natomiast nic takiego nie było. Kuba był na zgrupowaniu. Mogę tylko powiedzieć, że wtedy przekazałem mu, że dopóki nie było zmiany decyzji mojej, w dalszym ciągu jest kapitanem, natomiast Robert z racji tego, że był zawodnikiem, który miał największą ilość występów, wtedy był kapitanem. Jest dla mnie również ważne to, że Robert przede wszystkim został mianowany kapitanem, jeżeli tak można powiedzieć, z racji tego, że był liderem na boisku, był liderem poza boiskiem, że w bardzo trudnych momentach dla drużyny był tym, który podrywał zespół do walki i tutaj z pełną świadomością podjąłem taką decyzję. Wszyscy akceptują tą decyzję i z pewnością wierzę to głęboko, że Robert poprowadzi tą drużynę do sukcesów, jakie byśmy sobie wszyscy życzyli. Natomiast chcę jeszcze powiedzieć tyle, że nikomu nic nie obiecywałem. Rozmawiałem wtedy z Kubą, powiedziałem mu, że jest kapitanem, natomiast jeżeli będzie zmiana mojej decyzji, dowie się pierwszy o tym i tak też to się stało w grudniu. Pojechałem do Kuby.
Powiedziałem o mojej decyzji, rozmawiałem również z Robertem i sprawa była wyjaśniona. Jak wcześniej powiedziałem, Kuba zaakceptował tą decyzję, także tutaj nie widziałem problemów. Wierzę gorąco w to, że ta sprawa zostanie wyjaśniona i przede wszystkim z korzyścią dla drużyny, po to, żebyśmy mieli wszystkich zawodników, którzy są w najwyższej formie do dyspozycji, przynajmniej ja gorąco wierzę w to, że tak będzie.
Sebastian Staszewski.
Sebastian Staszewski. Tak działa Polsat Sport. Ja mam pytanie takie podwójne do pana trenera i jedno do Sławka. Zacznę może od Sławka. Sławek, czy to zamieszanie, które opisał na naszej stronie Polsat Sport Roman Kołtoń, sprawa twojej wizyty w Kielcach w sądzie nie będzie wpływać na ciebie jakoś?
Sebastian, rozmawiajmy o meczu.
No to jest do meczu, tak? Bo jeżeli gdzieś głową zawodnik jest nie na boisku, tylko...
To była tak błaha sprawa i to jest z roku 2012, więc ja nie miałem wcześniej czasu tego zrobić.
No właśnie.
Teraz się za to wziąłem i mam nadzieję, że szybko to skończę.
Drugie pytanie do pana trenera. <laughs> A jak Wojtek zareagował, tak?
Proszę, proszę, proszę o pytanie.
Weiß nicht.
Panie trenerze, było dużo znaków zapytania, kiedy Łukasz Szukała wyjeżdżał do Arabii. Pan jakby na bieżąco śledził te jego treningi, bo my się pytaliśmy, czy on będzie w dobrej dyspozycji. To pierwsze pytanie, a drugie pytanie, jest w kadrze Łukasz, jest na liście rezerwowych Krzysztof Mączyński, a Adrian Mierzejewski jest piłkarzem lidera Ligi Arabskiej Al Nassr, strzela regularnie bramki, gra regularnie, a gdzieś nie pojawia się w kontekście kadry i pytanie dlaczego?
Jeszcze raz powtórzę, że to ja wysyłam powołania do zawodników tych, którzy są w bardzo dobrej formie, jak również tych, którzy są potrzebni, zarówno jeżeli chodzi o strategię. Jestem przekonany o ich umiejętnościach. Przed nikim nie zamykam drzwi, żeby była pełna jasność. Ta selekcja nie jest zakończona, natomiast takie są moje wybory, a nie inne. Co do Łukasza Szukały, byłem bardzo spokojny o jego dyspozycję w meczach reprezentacji. Jest pod bardzo dobrą opieką szkoleniowców rumuńskich. Praktycznie 10 szkoleniowców pracuje w tym klubie i tutaj nie ma najmniejszego jakiegoś znaku zapytania co do jego dyspozycji.
Mateusz, proszę. A później Stefan.
Ja mam dwa pytania do trenera Nawałki. Pierwsze dotyczy naszego rywala, bo Kamil Glik pewnie cierpi lekko na bezsenność, bo naprawdę intensywnie gra, natomiast zdążył obejrzeć kilka meczów Irlandczyków i gdzieś tam wartościując tę drużynę mówi, że jego zdaniem to jest drużyna mocniejsza od reprezentacji Szkocji. Pan z pewnością Irlandczyków już oglądał, analizował, więc pytam, czy gdzieś ta opinia jest zbieżna z Kamilem Glikiem i żeby zamknąć też ten temat już kapitański, to chciałem zapytać, czy wicekapitanowie, oni też są przez pana jakby suwerennie nominowani, czy to jest dzisiaj sprawa otwarta i w zależności od tego, co dzieje się na boisku, będzie pan ewentualnie, gdyby Robert w 89 schodził przy standing ovation, wyznaczał tego, który opaskę przejmie. Dziękuję.
Zacznę od drugiego pytania, żeby zakończyć już sprawę opaski i wokół tego wszystkich innych spraw. Jeżeli chodzi o zastępcę kapitana, będzie oczywiście mianowany przeze mnie. W tej chwili jest Robert kapitanem, natomiast mamy wielu piłkarzy, którzy oczywiście są w stanie podołać temu wyzwaniu i o to jestem zupełnie spokojny. Jest wielu, wielu liderów. Nie jest to przekaz obecnie. Jeżeli będzie taka sytuacja, że taka będzie potrzeba, to oczywiście będą wyznaczeni do tego. Natomiast co do Irlandii, bardzo podobny sposób gry i poziom. Te drużyny są porównywalne. Bardzo dobra organizacja gry, wyszkolenie techniczne na bardzo wysokim poziomie. Ta technika użytkowa naprawdę jest bardzo dobra. Dlatego też spodziewam się bardzo trudnego meczu ze względu na intensywność gry, jak i również na zaangażowanie, jakie prezentują Irlandczycy. Z pewnością musimy odpowiedzieć tym samym, z pełną determinacją, żeby nasze atuty, które są już bardzo takie wyraziste, jeżeli chodzi o dobre rozegranie piłki, jeżeli chodzi o wykorzystanie potencjału zawodników, to wtedy dopiero mogą być kluczowe w tym spotkaniu, ale nastawienie musi być naprawdę bardzo dobre, jeżeli chodzi o właśnie tą walkę fizyczną.
Stefan Szczepłek, proszę.
Stefan Szczepek, Rzeczpospolita, dzień dobry. Panie trenerze, pierwszy raz od 82 roku, czyli od stanu wojennego, Polska nie rozegrała żadnego meczu w zimie. Mamy termin UEFA jutro, FIFA i przed meczem z Gruzją też. O ile wiem, wtedy też nie będzie meczu. Czy dla pana ważniejsze są treningi? Nie, to już można było tak łatwo zrezygnować z tego meczu? Jednego, drugiego?
Przez rok czasu przygotowywaliśmy drużynę do tego, żeby była już w odpowiednim składzie personalnym. Natomiast jeżeli chodzi o wybór co do przygotowań, to tutaj jest bardzo prosta sprawa. Zawodnicy są w bardzo intensywnym okresie swoich meczów ligowych, dlatego przyjazd przykładowo w poniedziałek na zgrupowanie, bo w niedzielę niektórzy jeszcze mecze rozgrywają, w środę mecz, praktycznie mielibyśmy tylko we wtorek rozruch. Po meczu towarzyskim środa również przeznaczony na regenerację, piątek praktycznie tylko jeden trening, w sobotę wyjazd do Irlandii i mecz. Także tutaj w ogóle nie byłoby czasu. Natomiast jedno, co chcę powiedzieć, że my przez to, że jest odpowiedni cykl przygotowań do meczów mistrzowskich, Coraz lepiej wygląda zarówno organizacja gry, jak i również to, co było wcześniej bolączką, stałe fragmenty gry, zarówno jeżeli chodzi o ofensywę, jak i defensywę. Przeznaczamy na to dużo czasu i myślę, że jest to najbardziej odpowiedni mikrocykl, jaki można było przygotować do tych spotkań. Zawodnicy są dobrze dysponowani, grają w klubach i dla mnie się liczy to, co będzie w meczu z Irlandią. Te przygotowania również są bardzo ważne. Wypoczynek, regeneracja po meczach ligowych i oczywiście odpowiednie przygotowanie pod względem mentalnym, pod względem taktycznym już do spotkania, a to zajmuje z pewnością kilka dni i na to chcemy poświęcić ten czas właśnie, jeżeli chodzi o ten tydzień.
Jeszcze raz Piotr Żelazny, Rzeczpospolita. Panie trenerze, ja bym chciał się zapytać, jeszcze wrócić do Kuby Błaszczykowskiego i chciałbym zapytać, dlaczego nie wpadł pan tak naprawdę na pomysł, żeby po prostu go powołać do kadry, żeby on był w tej reprezentacji, żeby można było z nim, nie wiem, pogadać, ustalić kilka spraw?
Piotrek, już ten temat chyba zamknęliśmy.
Jeszcze raz podkreślam, były tylko i wyłącznie czynniki sportowe decydujące o tym, że Kuba nie został powołany.
Tak. A Wojciech Szczęsny jest powołany, który też prawdopodobnie nie zagra, no więc ja jakby nie widzę tu logiki, no bo z jednej strony bierze pan Szczęsnego, który ma szansę na występ minimalny, jak sam pan powiedział.
Piotrek, powołania wysyła trener, on za nie odpowiada.
Ja
Zakończmy ten temat.
Ja rozumiem, ale ja mam prawo chyba o nie spytać też, no. Rozumiem, że trener wysyła te powołania, nie zazdroszczę, ale moja rola jest taka, żeby o nie pytać, no.
Ja bym zazdrościł.
akurat jeżeli chodzi o powołania, to jestem w bardzo dobrej sytuacji i tutaj cieszę się z tego, że rywalizacja między zawodnikami na poszczególnych pozycjach jest coraz lepsza. Dlatego w dalszym ciągu to ja będę decydował o tym, kto będzie miał powołania.
Nie zamierzam panu zabierać tego przywileju.
Dziękuję.
Pytanie brzmi, dlaczego nie pomyślał pan o tym, żeby go po prostu zaprosić do kadry, żeby był na tej kadrze?
Już wcześniej powiedziałem, czynniki sportowe decydują o tym, kto jest powołany.
Piotrek, trener już odpowiedział.
Również jeżeli chodzi o strategię gry, koncepcję gry, koncepcję personalną. Stąd między innymi taka moja decyzja.
Wyczerpaliśmy już chyba temat doszczętnie, także dziękujemy Państwu bardzo za uwagę.